Ostatnia walka Mamedkhalidowa w karierze.
As the UFC champion, be one of the
Pięknie. Co to kurwa było? Co się dzieje? Mamed! Po nogę!
constant exercise.
Okej. Pięknie! I na deskach ląduje po tym high kicku!
Continue to hold up.
I na ziemię! Prosto do pozycji bocznej. Wchodzi w dosiad Mamed. Podnosi się. Piękny ground and pound. Nie ma ucieczki.
Big
Pięknie! Jiri Prochazka w tarapatach. Co prawda bardziej w tarapatach był najpierw Mamed.
And now he's got the back.
Od razu po oddaniu pleców Mamed próbuje założyć duszenie. I dobra próba.
Oh, what a
Wracamy z powrotem do dosiadu.